Jak Staś radzi sobie za granicą?
Jej, no właśnie, słuchaj, dzisiaj właśnie ustaliliśmy plany na Boże Narodzenie, bo przyjeżdża i przyjeżdża już na początku, znaczy 20 grudnia i powiem ci, że poprosił nas o jedno, o to, żebyśmy nigdzie nie wyjeżdżali na Boże Narodzenie, bo on chce pobyć w domu, chce pobyć z babcią, z dziadkiem, chce posiedzieć, więc jakiekolwiek święta, jakiekolwiek sylwestry szalone, może jeden wieczór gdzieś tu na miejscu. Natomiast to nie jest coś, co moglibyśmy teraz zrobić, bo on chce posiedzieć, więc cieszę się bardzo. Natomiast dzisiaj zapadła decyzja, że Tadek wyjeżdża na wymianę roczną do Stanów. I dzisiaj przeszedł taką rozmowę kwalifikującą go do tego wyjazdu. I ja, znaczy to się trochę za szybko wydarzyło, bo ja za sekundę będę miała Staśka we Francji, a Tadka w Stanach. I co, i zostaniemy z tym Heniem tacy sami, dobrze mamy psy, bo wiesz.
Czyli w takim razie nie wyjeżdżacie na święta, zostajecie, paparazzi mogą się czaić na was i...
Szczególnie, że będzie tyle świateł, ozdób, już się na to szykuję, jak mamy być w domu, to nie będzie jednej choinki, będzie kilka.
Nawiązując do tych paparazzi, często, najczęściej na pudelku właśnie są te zdjęcia, jak celebryci, gwiazdy, artyści łamią przepisy drogowe, tutaj zaparkują, gdzie nie trzeba, tam wiesz, ciągłe nie zauważą. Jak to jest w twoim przypadku? Czy ty się pilnujesz, czy tobie też się zdarzy po prostu takie wykroczenie zrobić?
Ja bardzo mało jeżdżę samochodem, bo po prostu dużo więcej rzeczy mogę załatwić wtedy, kiedy siedzę z tyłu.
No?
A ten czas jest cenny i mam taką rutynę, że staram się dopchnąć wszystkie rzeczy, zanim dojadę do domu, żeby jak już wejdę do domu, żeby nie musieć po ten telefon sięgać, ale jak prowadzę samochód, nie będę ukrywać, że na pewno mi się zdarza jakieś łamanie przepisów, absolutnie nieświadomie. Nie chcę tego robić, ale ja nie jestem wybitnym kierowcą, więc <laughs> pewnie mi się zdarza.
A płacisz mandaty? Zdarzało się, że w ogóle miałaś te mandaty?
Słuchaj, ostatnio miałam 2 mandaty od Straży Miejskiej za złe parkowanie. Dopiero od Straży Miejskiej się dowiedziałam, że nie mogę tam parkować. Przyjęłam to z pokorą, odsiedziałam swoją godzinę, bo to trzeba było po prostu tam pójść. Przemiłą rozmowę mieliśmy. Od razu się dowiedziałam, jak to wygląda na Wilanowie, gdzie można, gdzie nie można, dlaczego, jak. I już teraz jestem bogatsza o tą wiedzę.